Cześć, witam was wszystkich, ja jestem Blade, a to jest Floating Island. Dobra, jest to pierwszy odcinek z naszej nowej serii. Yy, jak już wspomniałem, serię będę prowadził sam. Jeśli ktoś oglądał prolog, będzie wiedział dlaczego. I dobra, no to zaczynamy. W dzisiejszym odcinku mam zamiar zniszczyć tą górę, pozbierać trochę drewna, co teraz uczynię. Zbieram tu drewienko, zbieramy. Zaraz będzie... Uff, ja, no... Nocka. Potwory będą, ale mam je ustawione? Nie, to ustawimy sobie na łatwe, żeby potem, żebyśmy nie mieli jakichś jaj z potworem, po prostu może być tutaj hardkorowo. Dobra, szybko, szybko zbieram drewno. Trzeba jak najszybciej oświetlić tutaj. Dobra. Tu, dobra, robimy crafting table. Tu sobie go położymy. Zrobimy parę, de, parę patyków i szybko, szybko, bo nas kurde coś pozabija. Ale zrobimy tak. Mieczyka jeszcze zrobimy do fajtowania z potworami. Dobra. I zaczynamy. Już widzimy creepery, zombiaki. No. Co pamiętam, co Madzia nagrywała z Huśkiem. Będzie tutaj w cholerę po prostu potworów. Więc będzie mała lipka. Tak, za niedługo będę zaczynał kręcić coraz dłuższe filmiki. Na razie chcę kręcić dalej piętnastominutowe. Oj, coś mi się chciało. Ponieważ yy, do renderowania filmików używam programu Corel Video Studio Pro X cztery. I mogę przez niego, mogę wrzucać filmiki przez niego i bardziej mi się to opłaca niż wrzucanie przez YouTube'a. Po pierwsze, wrzuca mi szybciej. Po drugie, jest odrobinę lepszą jakością. A zależy mi też na czasie, bo yy, internet niestety na razie będę miał wolny do listopada, aż skończy mi się oferta, którą mam teraz i będę zmieniał na szybszy internet, najprawdopodobniej na szóstkę albo na dziesiątkę. No więc Na razie filmiki nie będą zbyt długie, ale mam nadzieję, że krótkie też nie będą. Na razie pierwsze parę filmików postaram się zmieścić w piętnastu minutach. A jak będziemy robić już zadania, które, o których zaraz wam powiem, to będą już dłuższe. I tak, zadania będą no, wszelakie, jeśli chodzi o tą mapę. Będą takie same jak u Huśka i u Madzi. I tak, będzie to stwórz dwu, dwupiętrowy dom. W tym dwupiętrowym domku musimy stworzyć jeszcze yy, kominek z cegieł. Mamy znaleźć ukryte skrzynie, znaleźć mob spawnery, dostać się do netheru, znaleźć płytę i chyba, jak to się nazywało, Young Box, coś takiego, to do odtwarzania. Następnie zrobić farmę wszystkich roślin, połączyć wyspy mostami i zrobić kwiatowy ogród. Nie wiem, nie wiem na razie w ilu odcinkach, jak długa będzie ta seria, ale już, już za niedługo będę miał serię multiplayer z moim kolegą, nas niestety z Dekredożercą nie mogę dalej się skontaktować, więc z moim kumplem, który nie nagrywa na YouTube'a, ale gra w Minecrafta, za niedługo zrobię serię jakąś fajną, też z jakiegoś survivalu, coś jak to. Ale nie wiem, czy czasem jest Other Planet. No to dobra. Eee, zrobimy sobie chyba kamienne narzędzia, bo to już nam się psuje. Mieczyk. Kilofik. I łopatę. No dobra, niepotrzebne rzeczy wywalimy. To nie potrzebujemy, to potrzebujemy, tego nie, tego nie, tego nie. No to nie tu ma być wywalone, goddammit. Tylko że mnie teraz nic nie uderzyło, po prostu pozabijam. Ta wyspa chyba jest jakaś specjalna, bo na razie nic się, nic się na niej nie zrespiło. Dobra. Nie wiem, w tym odcinku chyba niestety będzie tylko to, jak kopię i kopię i kopię. Nic ciekawszego na razie nie będzie. W następnym odcinku będziemy robić dom. Przynajmniej coś, coś będziemy myśleć, jeśli chodzi o domek. O, jeszcze odrobina.
A potem to już się zobaczy, to może poszukamy tego mob spawneru. I może... O, Enderman, kurde. Właśnie, może potem zadyr-, jeśli będę miał jeszcze chwilę, to zadyrtujemy sobie nasze dziury. No ludzie, po prostu nie ma to... Fuck, fuck. Nie ma to jak kopać dirta. O, spadł, ale troll! Jaka pała. O, jabłko. Fajnie. Zjemy sobie ją. No. No to... Tak. Po prostu. O, skrzyneczka, bardzo fajnie. Pierwsza z tych ukrytych. Jeszcze tam jedną widziałem. No to jak już mówiłem, w kolejnych odcinkach będę robił zadania. Ten na razie będzie chyba najmniej ciekawy z całej serii. Chociaż zobaczymy, co mam w skrzynce. O, żarcie mam w cholerę. To nam wystarczy. I mieczyki. Przy okazji zbierzemy sobie skrzyneczkę. Skrzyneczka, skrzyneczka, no chodź. Dobra. Wyłazimy. Dobra, i zasuwamy z tym koksem. Pokopiemy trochę kobla. Hmm. Dobra. Uff, po prostu czasami Minecraft jest, staje się nudny przez takie kopanie. To teraz wiem, jak Madzia po prostu może robić tak wielkie rzeczy przez taki długi czas i że się jeszcze Minecraft tak porządnie nie znudził. Bo nudzić się na pewno musiał znudzić, ale nie na tyle, żeby przestać grać. No, mamy już to wyrównane, wszystko ładnie. Połatamy dziury. Skoczymy po jeszcze jedną skrzynkę. I chyba zakończymy odcinek. Wiem, że nieciekawy jest strasznie, ale cóż, przepraszam was. Uroki po prostu kopania dyrta. Jak, jak tak sobie myślę, tak sobie myślę, trzeba się tutaj nie zrobić domku. Dobra. No. Jeszcze odrobinka. Okej, no i to skończyliśmy już. Dobra. Teraz łatamy.
Jak się nie mylę, tutaj była ta skrzynka, tak. O, dobra, żyjemy. Tu mamy jakieś rzeczy. Skrzynkę weźmiemy. I wyłazimy do góry. Dobra, tutaj też to wyrównamy. Oż, kurczę. Dobra. Do następnego odcinka jakoś przystosuję tą wyspę do, do zrobienia domku. A tymczasem będę się z wami żegnał. Uuu, żygam dirtem. No, dobra, no to dzięki za oglądanie tego filmika. Łapkujcie, komentujcie i jeszcze mam wielką prośbę. Powiedzcie mi, ostatnio YouTube yy, yy, na, o, jak wchodzę na mój, na moje konto, to przynajmniej, że YouTube chciałby zawrzeć ze mną współpracę. I powiedzcie mi w filmikach, czy zawiera z nimi współpracę, czy nie, bo ja się na tym nie znam i liczę na wasze zdanie. No to na razie, dzięki wielkie i do następnego odcinka. Cześć.